Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, kłania się Łukasz M. Dzisiaj na filmie ostatnie uzupełnianie. Po raz trzeci będę wkładał karty do albumu. Tym razem taki plik kart jest do włożenia. No i z tego, co już zapewne zauważyliście na moich poprzednich filmach, wszystkie rarki udało mi się już trafić. Brakują tutaj cztery. No i przed Wami wszystkie cztery karty rar. Paul Pogba, Neymar, Sergio Ramos i Cristiano Ronaldo. Teraz ja sobie to odwrócę i po kolei powkładam je wszystkie. Czyli to, co najważniejsze z całego albumu, już jest kompletne. dziewięć kart rar. Piszcie pod filmem oczywiście, kto z Was również ma już wszystkie dziewięć kart. Ok, czyli pierwsza strona kompletna, zapełniona w całości. Lecimy dalej. Mamy tutaj logo Boca Juniors. Ostatnia brakująca karta tego zespołu. Wszystkie bazówki, wszystkie karty specjalne. Dalej mamy Palmeiras i tutaj brakowała mi karta bazowa Michela Bastosa. Wkładamy ją sobie tutaj i również wszystko w albumie. Tutaj brakowały dwie karty. Fans Favorite Henriquez, czterdzieści siedem numer i bazówka Questy Rising Star. I kolejny trzeci zespół w całości. Dalej Manchester United. I tutaj brakowała jedna karta bazowa i specjalna Impact Signing Lindelöf. No i bazówka Fellainiego. Miałem ją już wcześniej, ale gdzieś tam była uszkodzona, więc czekałem, aż trafię idealną kartę. Dalej Atletico już miałem za drugim uzupełnianiem w całości. Barcelona. Tutaj karta specjalna sto cztery Milestone Messi Iniesta i również wszyściutko kompletne. Z Realu karta Fans Favorite Casemiro.
I również wszystko. Z Paris Saint-Germain mamy tutaj kartę specjalną Fans Favorite Matuidi. W obecnym sezonie już w Juventusie. No ale tutaj jeszcze w barwach Paris Saint-Germain. Dalej Bayern. Mamy Impact Signing Tolisso, którego tutaj wkładamy. No i bazówka Vidala. Jedna jedyna bazówka Vidala. Nie mam więcej kart tego zawodnika. Nie wiem, co jest grane. Czy u Was jest podobnie z tym zawodnikiem, z tą kartą? W każdym bądź razie, no, są dwie albo trzy takie karty bazowe, których mam tylko po jednej sztuce. Dalej, Borussia Dortmund. Omer Toprak, Impact Signing. I bazówka tutaj na dole Dembele, który oczywiście już w barwach Barcelony. I również wszystkie karty w środku. Czyli jak na razie, moi kochani, wszystko od początku w albumie kompletne. Dalej mamy Ferencvaros i tutaj brakowała karta Fans Favorite Bude. Kolejny zespół Juventus. Na samym końcu kart specjalnych brakowała karta Milestone. Marchisio i Higuain całują puchar. Z Romy Florencji brakował Fans Favorite i również wszystko. Klub America, karta specjalna i karta bazowa. Samudio i Guido Rodriguez Impact Signing. Też wszystko kompletne. Z Feyenoordu ostatnia karta specjalna Milestone, piętnaste mistrzostwo Feyenoordu w lidze holenderskiej. I popatrzcie, tu jest taka ciekawostka. Chyba nie ma drugiego zespołu, gdzie by byli dwaj bramkarze na kartach bazowych. Legię miałem już za drugim uzupełnianiem kompletną. Z Benfiki tutaj Filip Krowinowicz, Impact Signing. I karta bazowa Pizziego. Też jedna, jedyna karta, jaką mam tego zawodnika.
Lecimy dalej. Mamy tutaj Spartak Moskwa. Numer trzysta osiemnaście, Gluszakow Fans Favorite. I również ten zespół kompletny. Z Argentyny mamy tutaj logo Pablo Zabaleta. No i tu jest pierwsza karta, która brakuje mi, żeby skompletować album. Sergio Aguero, karta bazowa, numer trzysta czterdzieści osiem. Teraz mamy Kamerun. Z Kamerunu troszeczkę kart powpadało. trzysta pięćdziesiąt cztery Fans Favorite Mukanjo i trzysta pięćdziesiąt pięć Bassok. Karty bazowe również powpadały. I to w sztuce aż trzech. trzysta pięćdziesiąt dziewięć, trzysta sześćdziesiąt i trzysta sześćdziesiąt siedem. trzysta sześćdziesiąt siedem już sobie od razu włożymy, bo jest po tej stronie. No a tutaj musimy to sobie odwrócić. Czyli zespół Kamerunu kompletny. Anglia. Mamy tutaj logo również, które brakowało. I cztery karty bazowe. I udało mi się, moi kochani, wszystkie trafić. Walker, Rose, Lallana i Vardy. Na razie sobie z tej strony włożymy tych dwóch zawodników. Czekajcie, żeby nie uszkodzić. O. Czyli zespół Anglii również jest kompletny. Wszystkie karty w albumie. Dalej mamy Niemców. Tutaj były dwie karty specjalne brakujące. trzysta dziewięćdziesiąt jeden i trzysta dziewięćdziesiąt dwa. I trzy karty bazowe również wszystkie mam do włożenia. Hector, Brandt i Werner.
Czyli również zespół niemiecki kompletny. No i teraz lecimy z kartami Power Up. Jeżeli chodzi o bramkarzy, to dwóch mam tutaj. Ter Stegen i Neuer. czterysta osiem i czterysta dziesięć. I tutaj są dwie kolejne karty, które mi brakują. Bramkarz Trapp i bramkarz Burki. Trapp oczywiście z Paris Saint-Germain, a Burki z Borussii Dortmund. Czyli to są teraz już w sumie trzy karty, które mi brakują. Dalej mamy Defensive Rock Eric Bailly czterysta piętnaście, czyli tutaj na sam początek. I brakują mi również tutaj dwie karty Defensive Rock. Jedna to jest Umtiti tutaj, a na samym końcu Botegin ze Spartaka Moskwy. Czyli to jest pięć kart, które mi brakują. Dalej mamy Key Player, karty Key Player, Juan Mata, Toni Kroos, czyli to są zawodnicy, którzy wejdą tutaj na samą górę. Dalej czterysta dwadzieścia osiem, czterysta dwadzieścia dziewięć Weigl, Pjanic i Fejsa. Tak to, moi drodzy, wygląda. Muszę to odwrócić, żeby włożyć. Czyli tutaj karty Key Player w komplecie będą. Wszystkie dziewięć kart. Teraz mamy karty Game Changer. Griezmann na samą górę wędruje. Miller do środka. I Dzeko tutaj na sam dół. Czyli Game Changery również w komplecie. No i na samym końcu są karty multiple. Manchester United i Bayern na samą górę tutaj wchodzą. I z Benfiki czterysta pięćdziesiąt osiem. Czyli jedna karta multiple brak-, brakuje z Atletico, Griezmann i Gameiro. Czyli tak jak powiedziałem, w sumie sześć kart brakuje, żeby mieć cały komplet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć.
Tak to, moi kochani, wygląda. Cały prawie album skompletowany. Zobaczymy, czy te produkty, które jeszcze mi zostały do otworzenia, coś przyniosą, jakąś kartę brakującą. Jeżeli nie, to postaram, postaram się załatwić te brakujące sześć kart i zrobić Wam prezentację. Piszcie pod filmem, co myślicie o tylu kartach na stan dzisiejszy. Praktycznie, no chyba ponad tydzień od wyjścia, półtora tygodnia od wyjścia tej kolekcji, a ja już mam cały kompletny album prawie. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jeśli filmik się podobał, to łapka w górę. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i cześć.